O co ta afera? Że niby kup, chrup, poczuj jakość? Mówię ok, spróbuję. Wow, co za jakość! Jakby rosły na klasikowych drzewach i zbierały je wiewiórki. A cena? Tanioszka. Kupisz sobie cały wózek i się żyje.
Super Chruper. Orzechy i bakalie K-Classic wyłącznie w Kauflandzie. Teraz między innymi żurawina K-Classic 5,49 z Kaufland Card. Kup, chrup, poczuj jakość. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Nie mogłem pomagać córce z powodu drętwienia dłoni, więc zacząłem brać lek Neurobion Advance. Zawiera on witaminy B1, B6 i B12, które aktywują, regenerują i chronią nerwy.
Neurobion Advance to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hej, jestem Marysia i moim talenciakiem jest muzyka. O astronomii mogę mówić w nieskończoność. O księżycach, odległościach.
Jesteśmy super drużyną. Naszym talenciakiem jest
Piłka ręczna! Szkoły są pełne talentów.
A Lidl wspiera je już od 3 lat.
Do tej pory w akcji wzięło udział ponad 10 tysięcy szkół. Przekazaliśmy im sprzęt o wartości 50 milionów złotych.
Kupuj w Lidlu, odbieraj talenciaki i przekazuj je na zakup sprzętu dla szkół. Wspieraj z Lidlem szkoły pełne talentu.
Odżywka cię przytłacza? Obudź swoje włosy. Nowa odżywka Pantene z szybko wchłaniającą się formułą Provin naprawia włosy, kiedy tego potrzebują i nadaje im Kochają tę odżywkę.
Budując w Parkside, budujesz jak Arnold. Wow, wow. Ale forma. Uczę się od najlepszych. Masz jeszcze nad czym pracować. Jeszcze tu wrócę. Wielkość twojego projektu nie ma znaczenia. Zrób to sam.
Za każdą maską coś się kryje. Dobrego. Barąg odgania złe duchy, a cukier zapewnia dostatek. Albo złego. Uwaga na Hannię czy Krampusa.
Nawet ktoś z krańca świata może przybrać maskę Martyny.
Dlatego włącz darmową ochronę przed oszustami, która rozpoznaje tempo klikania czy używanie myszki i zabezpiecza dostęp, gdy wykryje podejrzane zachowania. Bankuj bezpieczniej. Otwórz konto, korzystaj z niego i zyskaj nawet 1000 zł. Credit Agricole.
Dajesz, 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 dajesz! Tak, tak. Head and Shoulders? Nie wiedziałem, że masz łupież. Bo nie mam.
Nowy
Miłosna
Historia zaczyna swój nowy rozdział.
Duża będzie konkurencja.
Rajskie rozdania przychodzą znienacka.
Które podkręcą tempo.
Weszliśmy na wyższy level naszej relacji.
Moja partnerka jest świetna.
Daj mi powiedzieć, przestań mi przerywać!
Kuba sobie dobrze pozwala. Jak nie grasz w grę, to jest w porządku.
Zapraszam do hotelu Paradise.
Nowy sezon. Hotel Paradise. Od poniedziałku do czwartku o 20 w siódemce.
Odżywka cię przytłacza? Obudź swoje włosy. Nowa odżywka Pantene z szybko wchłaniającą się formułą Profil naprawia włosy, kiedy tego potrzebują i nadaje im lekkość. Jest tak lekka, że nie musisz jej spłukiwać. Lekkość, siła, pewność siebie i do 100% mocniejsze włosy bez obciążania. Kobiety kochają tę odżywkę.
Misja Owocna Bronka. Winogrona jasne 62% taniej. 5,99 za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet 10 godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Zjadłabym coś, ale co?
Słodziutka, tylko detoks chlorofilowy. Nakarm ciało światłem.
A ja wolę prościej. Nowy styl od legendarnego Dani. Prosta metoda na głoda.
Już blisko 3 miliony klientów korzysta z usług banków spółdzielczych z grupy BPS. A ty? Znasz już ofertę banku po sąsiedzku? Są miliony powodów, żeby nas odwiedzić. Załatw to po sąsiedzku. Sprawdź na mojbank.pl.
Czołem, staruszki! Żartowałam!
Uff, właściwie jak ty to robisz? Jesteś najstarsza, a wyglądasz najmłodziej.
Czy ja wiem? Kosmetyki z Biedronki.
Zdobywaj naklejki, odbieraj biedroniaki i książki. Baw się i stwórz z nami swój świat Biedronki.
Bolesna zmiana w jamie ustnej to afta, ale nie musi boleć. Wystarczy Dezaftan, który izoluje afty od czynników drażniących i od razu przynosi ulgę. Dezaftan wspomaga też regenerację śluzówki i o aftach można szybko zapomnieć. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Dezaftan pomoże również w urazach wywołanych aparatem ortodontycznym, a nawet w pleśniawkach u dzieci. W tych sytuacjach zawsze wybieram Dezaftan. Dezaftan. Szybki sposób na afty.
Twój telefon nie nadąża za najszybszym internetem mobilnym w Polsce? Przyspiesz do 5G. Przynieś stary telefon do T-Mobile, a Samsung Galaxy A17 5G kupisz po 5 zł miesięcznie przez 24 miesiące w ofercie z abonamentem.
Hej, jestem Marysia i moim talenciakiem jest muzyka. O astronomii mogę mówić w nieskończoność. O księżycach, odległościach.
Jesteśmy super drużyną. Naszym talenciakiem jest Piłka ręczna!
Szkoły są pełne talentów.
A Lidl wspiera je już od 3 lat.
Do tej pory w akcji wzięło udział ponad 10 tysięcy szkół. Przekazaliśmy im sprzęt o wartości 50 milionów złotych.
Kupuj w Lidlu, odbieraj talenciaki i przekazuj je na zakup sprzętu dla szkół. Wspieraj z Lidlem szkoły pełne talentów.
Bądź mną, poznajesz dziewczynę 10 na 10, ale okazuje się, że jej rodzina to wielbiciele orzechów K-Classic. Pies jak słyszy K-Classic, myśli, że spacer do Kauflandu. Co to afera? Że niby kup, chrup, poczuj jakość? Mówię ok, spróbuję. Wow, co za jakość! Jakby rosły na K-Classicowych drzewach i zbierały je wiewiórki. A cena? Tanioszka. Kupisz sobie cały wózek i się żyje.
Super Chruper, orzechy i bakalie K-Classic wyłącznie w Kauflandzie. Teraz między innymi żurawina K-Classic 5,49 z Kaufland Card. Kup, chrup, poczuj jakość. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Budując z Parkside, budujesz jak Arnold. Wow, wow. Ale forma. Uczę się od najlepszych. Oby masz jeszcze nad czym pracować. Hey, I'll be back. Jeszcze tu wrócę. Wielkość twojego projektu nie ma znaczenia. Zrób to sam.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Szpital Świętej Anny powraca.
Podobno to jakiś VIP.
U mnie na oddziale nie ma VIP-ów.
Chcę, żebyś to ty została mamą Karinki.
Serce zabije wam mocno.
To jest ten znany chirurg. Słyszałem, że od dzisiaj ma u nas pracować.
No, no, no.
Teraz 5 razy w tygodniu.
Jak to zwariowałaś? Słyszę. Ja chyba jestem w ciąży.
Teraz babcie są nowoczesne, seksowne.
Ja będę babcią.
Szpital Świętej Anny. Nowe odcinki o nowej porze. Od poniedziałku do piątku o 16:50 w TVN.
Wraca show, które kochają miliony.
Szukamy tych, którzy potrzebują kasy. Brawo dla Michaliny!
Mega nagrody.
Coś luksusowego.
Samochody, wycieczki.
A może...
Tak! Sushi. Co wybierasz? Idę na całość.
To napięcie.
No. Nowy program. Idź na całość. W niedzielę o 16:05 w TTV.
Sponsorem programu jest producent preparatu NutriDrink Protein do odżywiania w trakcie choroby i rekonwalescencji.